Hmm, dzikich koni będzie po prostu mniej. No więc tak. Cele. Przymocuj nadajnik tak szybko, jak to możliwe. Nagrody szylingi Jorvik plus siedemdziesiąt pięć P D do naszej zakładki. Mam piętnasty level. dziewięćdziesiąt pięć. Nareszcie się postarało. Um, P D dla konia gdzieś dwieście pięćdziesiąt nawet. Się postarali jak w innych wyścigach. Plus pięćdziesiąt w południowym kopycie. No więc tak. Um, spróbujemy. Jak mi się nie uda z trzymaniem tym, to trudno. Ten. O, mam cię, mam cię, mam cię. Chyba już wiem, o co kumam. Ach, trzeba podjechać do nich. Ach, bliżej. Ach, kurde, trudne to. Trzeba jechać jakimś skusem. Jej. Mamy konia złapanego. Jej, jej, nie, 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 nie. O. Dobrze, sorry za to. Tutaj muszę domknąć spoczko. O Boże, to jest trudne z trzymaniem. To poczekajcie za... Jej, mamy nadajnik przymocowany. Wyścig ukończony. Jej, na... zajęło mi to trzy minuty, ale wiecie, to nie jest takie łatwe i proste. Du, du, du. Dlaczego coś to jesteś? Tak, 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 tak. Porozmawiaj z Madison. Dobra, to znów są te zadania, później pokażę wam coś specjalnego. Wielkiego drzewa. Więc tak, chodźmy. Mam nadzieję, że przynajmniej pięciominutowy wam wystarczy, wiecie, bo nie wiem, ile mam e, czasu nagrywania. Mam nadzieję, że sporo. E, gdzie to drzewo? Ach, dobrze. Mam bardzo wielką nadzieję, że wam ten filmik się spodobał. Pierwszy z S S O w ogóle. I na tamtym nie chciałam się. Nike Dusk, Nike Dusk, Nike Dusk.
Tutaj, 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 tutaj. No, fajnie. Teraz będę pokazywać, już jest przerwa. Nam, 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 nam. A. Ech. Bardzo, teraz będziemy chyba coś robić. O Jezu, słodkie to było. Widzisz? Może wam przeszkadzać ten, sorry. Eee, no jak to jest dobra, wsiadaj se. E, to wyciszę cały sprzęcior. Starczy pewnie, tak? No. E, mini, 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 mini. Choć w sumie było lepiej z Masterfulem. O, nareszcie też się postarali. Ścigajcie z Madison do gospodarstwa, bo nie wam kupicie. Poczekajcie, ja odłożę telefon już, bo nie mogę robić. Będę parę lat. Nie mogę już robić. Nagrywać już. Już z powrotem. Na, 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 na. A nie, o tak dobrze. Załóż Najdus nadajnik. Dobrze. Najdusowi, dobra. No więc masz. I sobie zakładaj. A, trzeba zrobić koniec wszystkiego, trzeba zrobić koniec. Tak, to zrobić tamto, siamto, a wamto, no dobrze. Nie będę narzekać. Mogę przejść przez ciebie, dzięki. Tak, ojejku, teraz będzie to. To smutne. To smutne, jak on ten. A może się odsunąć, teraz będzie to. Rozmawiać z Madison, dobra. Ojejku, jaki słodziak. I odchodzi. Dobra, gadamy. Może teraz jest to ha, ha, ha. Rozmawiać z Madison, dobra, na, na, na. Już Madison biegnie w stronę farmy. O, i trzyma zadanie na jutro. Zobaczymy u kogo, może u Madison właśnie.
Madis. Czekajcie, zobaczmy, co to jest. Coś fajnego spełniamy.
Nie, to co
Wróć jutro, żebyśmy mogli pojechać do pustelnika. Dzisiejszy wieczór spędzimy z rodziną. Hej, hej. Dobrze. Pozdrawiam jeszcze Klarę Oren. Oran Gele. Um, no i tak. Czekajcie, jakoś ładnie się ustawię do końca. Kurde. Opa. No. Jakoś tak. Um, myślę, że... Czekajcie, nie. Ej. Gra? Myślę, że filmik Wam się bardzo fajnie spodobał. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się spodobał. Jeśli Wam się nie spodobał, daj łapkę w dół. Jak, jak chcecie mój kanał mieć, to zasubskrybujcie. Bardzo będę Wam wdzięczny. I dacie mi otuchy do nagrywania, bo tak bardzo nie chcę. No dobrze, to mam nadzieję, że film bardzo, bardzo Wam się spodobał. I w najbliższym czasie nagram jeszcze dużo przed kupieniem fryza. Spadaj to, spadaj, spadaj. No więc, no więc, no więc, no więc to ja już z Wami będę się żegnać. Um, um, pa. Dobra, pa. Kocham buziaczki. Pamiętajcie o subach, lajkach.